Witajcie, witajcie, witajcie. Dziś z serii Kim jest będzie Mike Shinoda. Kim jest Mike Shinoda? To amerykański muzyk, raper, wokalista, producent muzyczny, kompozytor i artysta wizualny. Najbardziej znany jako współzałożyciel i członek zespołu Linkin Park. Urodził się jedenastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Kalifornii. Od młodości interesował się zarówno muzyką, jak i sztuką wizualną. Jego matka zachęcała go do rozwijania talentu muzycznego, co zaowocowało nauką gry na pianinie. Z czasem zainteresował się hip-hopem oraz rockiem, co miało ogromny wpływ na jego przyszłą karierę. Linkin Park – sukces i rewolucja muzyczna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Mike Shinoda, Brad Delson i Rob Bourdon założyli zespół Xero, który później przekształcił się w Linkin Park po dołączeniu Chestera Benningtona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Ich debiutancki album Hybrid Theory z dwa tysiące roku stał się jednym z najlepiej sprzedających się albumów rockowych w historii, a utwory takie jak In the End, Crawling czy One Step Closer zdobyły ogromną popularność. Shinoda w Linkin Park pełnił wielorakie role. Był głównym raperem, klawiszowcem, gitarzystą rytmicznym, a także odpowiadał za produkcję i miksowanie muzyki. Jego charakterystyczny rap doskonale kontrastował z wokalem Chestera, co stało się jednym z elementów wyróżniających styl zespołu. Przez lata Linkin Park eksperymentowało z różnymi gatunkami muzycznymi, od nu metalu i alternatywnego rocka po elektronikę i hip-hop. Mike odegrał kluczową rolę w tworzeniu bardziej elektronicznego brzmienia w albumach takich jak A Thousand Suns z dwa tysiące dziesiątego roku i Living Things z dwa tysiące dwunastego.
Fort Minor, solowy projekt hip-hopowy. W dwa tysiące piątym roku Shinoda postanowił wydać solowy album pod pseudonimem Fort Minor. Album The Rising Tide, w całości wyprodukowany przez niego, stał się hitem, a singiel Where You Go trafił na listy przebojów na całym świecie. Fort Minor pozwolił mu się skupić na swoich hip-hopowych korzeniach, prezentując bardziej osobiste teksty i minimalistyczne brzmienie. Śmierć Chestera Benningtona i Post-Traumatic. W dwa tysiące siedemnastym roku świat muzyki został wstrząśnięty tragiczną śmiercią Chestera Benningtona, wokalisty Linkin Park. Dla Shinody była to ogromna strata. Chester był jego wieloletnim przyjacielem muzycznym. W wyniku tego bolesnego doświadczenia Shinoda zaczął tworzyć solowe utwory, które ukazały się na albumie Post Traumatic w dwa tysiące osiemnastym roku. Była to bardzo osobista i emocjonalna płyta, w której dzielił się swoimi uczuciami związanymi z żałobą, stratą i próbą odnalezienia się w nowej rzeczywistości. Dalsza kariera i twórczość. Od czasu wydania Post Traumatic Mike Shinoda kontynuuje solową karierę muzyczną, a także aktywnie działa jako producent i kompozytor. W dwa tysiące dwudziestym roku podczas pandemii zaczął streamować na Twitchu, gdzie na żywo tworzył muzykę i angażował się w interakcje z fanami. W ramach projektu Dropped Frames wydał serię albumów opartych na muzyce tworzonej w trakcie streamów. Oprócz muzyki Shinoda jest także uznanym artystą wizualnym. Studiował sztuki wizualne na Art Center College of Design w Pasadenie. To on był odpowiedzialny za wiele okładek albumów Linkin Park, a także za oprawę graficzną Fort Minor.
Styl i wpływ. Mike Shinoda jest jednym z najbardziej wszechstronnych artystów swojego pokolenia. Jego umiejętność łączenia rapu z rockiem, a także talent do produkcji muzycznej sprawiły, że Linkin Park stało się jednym z najbardziej rozpoznawalnych zespołów dwudziestego pierwszego wieku. Jego wpływ na muzykę alternatywną, hip-hop i elektronikę jest niepo-, niepowtarzalny. Dziś nadal tworzy, eksperymentuje i angażuje się w różne projekty, pozostając jedną z najbardziej cenionych postaci w świecie muzyki. Mam nadzieję, że się podobało. Like, komentarz, subskrypcja jak najbardziej. I widzimy się w następnych seriach i odcinkach. Trzymajcie się i do następnego. Hej!